Witam Państwa serdecznie. Najnowsze informacje z Filipin, sprawozdanie z pomocy dla Filipińczyków po tajfunie Rai. W dniu 22 grudnia 2021 roku na konto weszły wpłaty na łączną kwotę 8700 peso. Potwierdzenie pieniędzy w drodze mamy na kolejne 8600 peso, więc włożyliśmy tą kwotę z naszych prywatnych oszczędności i zakupiliśmy łącznie 350 kg ryżu w opakowaniach po 5 kg. W asyście policji z posterunku w Dumaguete dostarczyliśmy pokrzywdzonym przez Rai, ten tajfun Rai, w rejonie Barangay Saging, gdzie trudnią się hodowlą bananowców, mango oraz kokosów. Wszystkie sady zostały zniszczone, jak również pozostałe drzewa owocowe oraz Barangay Saging został częściowo podtopiony przez przepływającą rzekę, która w ową feralną noc przelała się przez betonowe wały. Obdarowano mieszkańców Barangay Saging, lista z pokwitowaniem do wglądu. Mogę poprosić Ernesta o listę i mogą Państwo sprawdzić. Pracę prowadziło 7 osób i troje policjantów. Praca została wykonana w godzinach 9 rano do godziny 15 po południu. Za okazaną pomoc i życzliwość wszystkim darczyńcom składamy serdecznie salamat. To chyba tak jest po filipińsku. Na twarzach obdarowanych pojawił się uśmiech i nadzieja, że nie są sami w tych ciężkich chwilach. Szczególne podziękowania z naszej strony za okazane wsparcie i bezpieczeństwo składamy w kierunku policjantki i policjantów, którzy służbowym pojazdem przetransportowali ryż i świadczyli pomoc wsparcia i bezpieczeństwa nas i naszych współpracowników. Podziękowania dla całej jednostki, dla Police Provincial Office Negros Oriental w Dumaguete. Ernest. To jest najnowsza informacja od Ernesta. Ja ze swojej strony mogę powiedzieć, że nawet 5 euro, jeśli Państwo nie mają pieniędzy, będzie pomocne i bardzo apeluję jeszcze raz o wpłatę, aby pomóc tym ludziom poszkodowanym po huraganie Rai. Podam jeszcze raz dane. Ernest Bruno Kerhen Cueva, Cueva przez C i V. Numer konta, czyli IBAN BE 39 9671 8808 8319 z dopiskiem Rai. Dziękuję bardzo za uwagę.